Mamy update ogrodowy. Tuba się wala gdzie bądź. Słońce. Pomidory dojrzewają. A się duże zrobiły. <laughs> I ile papryk. A to nie wiem, co to jest za odmiana. Poczekamy, zobaczymy. Poczekamy, zobaczymy. A my... Ja chcę uciąć swoją dynię. Co tu się stało? A tam są jeszcze małe pomidorki. Aha, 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 to jest moje. Dynia trochę oszalała. Idę uciąć swoją pierwszą dynię. Nie, bo ja to ucinam, nie wolno. Nie, nie. To jest takie moje, no. Widzisz, tego nie, to jest oj, oj. Tego nie, to jest auki, auki. Idziemy uciąć swoją pierwszą dynię w życiu. Może ty mi to potrzymasz.
Jak się dobrze przypatrzysz, to zobaczysz, chodź.
Ale ja myślę, że po prostu, bo reszta jest ok. To myślałam, ale ta jest jeszcze ok, bo teraz mamy ciepło, ja chcę, żeby dojrzały. Ale tą trzeba już zabrać. Jest malutka, trzeba zabrać. Bo się robi dziwna. Tu są pomidory. Tam są pomidory. To tak leży, bo to nie było nawet można jakoś wejść i to żyje swoim życiem, ale żyje. Wszystko tu żyje. O, też są. Tu nawet one mi cały czas coś dają. Ale się zdarza tak, że jedne takie małe kulki już są out, bo pleśnieją czy coś, ja muszę je pourywać. Czasami się tak zdarzy i tu, i wszędzie. Wszędzie rosną. Tak, wam pokażemy ucinanie dynki malutkiej. I tu też wszędzie.
Teraz jest tak, jak obetniesz wszystkie duże, to tamte mają szansę szybciej urosnąć.
Ucinamy, nie. Ucinamy tą, bo to jest na wyjściu. Tą małą. Małą ucinamy, ale jak ja mam?
Nagrywać?
Przecież to się nagrywa, Tomek.
No.
Cały czas jeździ. Nie, stay, bo on mi tu...
Jedziemy.
No ale jak? Jak ja mam tam? Czekaj, bo Hugo będzie widział i on mi tu będzie właził zaraz. Muszę postawić nogę.
A ta? Ta jeszcze jest okej, ta nie jest okej. Tą trzeba urwać.
Pierwsze cięcie.
Tada! Kubuś, patrz. Nie właź tam. Widzisz? Takie. Nie, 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 to jest moje. Nie, ty tam nie właź. Oj, oj, oj. Tam nie właź. Pierwsza dynia. W ogóle.
I robimy drugą?
Ugo! Ugo. Ponieważ ze względu, żeby się nie zmarnowały. Jak tutaj zaczęła to operacja dynia. Ciach. Ała! Ała, ten dudek żga. Ała! Tego się nie da chwycić, czekaj. Ja pierniczę. A to żga. Proszę. Ja tu coś już coś chciało. Ała, mnie to boli. I tak. I tutaj jakoś coś tu się esy floresy porobiły. Ała, to boli to.
Pokrzywa była może.
Nie, to chyba te włoski. Te wiesz, te takie te.
Mhm.
To trzeba robić w rękawiczkach. No tu już chyba z tej strony. To jakiś ten. To ja wolę, że mają te dudki. Muszę położyć z tej strony. O. Ciach. Następna, ale bez... Nie, już. Kwestia doświadczenia. Nie łapiemy za dudki, bo żgają. Ha! Nie, żgają. Widzisz, te włoski żgają.
Mhm.
3. Reszta może za 2 dni. Zobaczymy, jak im pójdzie.
Mhm.
Zbiór z dzisiejszego dnia. Tylko tyle. Reszta kiedy indziej. Zobaczymy. Tak. Po całym, no. Trochę posiedział na dworze. Słońce wyciągło. I po paru godzinach łażenia za mną i kontrolowania, co ja w tym ogrodzie robię, padł. <laughs> Wczoraj i był jeszcze trochę ze mną powyrywać i ogarnąć zielska z przodu przed domem. No i wyciągło chłopca. A tam też się śpi. Wszyscy padli. Taka pogoda. Pierwsze słońce po deszczach. I przyszli się położyć, zdrzemnąć. Tak to jest.
Malutki poprzeszkadzał i padł. A jeszcze trzeba jabłka skontrolować. Zobaczyć, jak im idzie. Się namyślić, kiedy to pozrywać. O proszę, przyszliśmy jabłka skontrolować. Jabłka już prawie są. A to jest dziwne. <laughs> To jest jakieś <laughs> o, dwukolorowe. Ono jest jakieś... Nie, tu nie ma, ale z tej strony. <laughs> A, kontrol przyszedł. Jabłka, jabłka, jabłuszka, ale tutaj o co tu chodzi? Tu jest dynia następna. A mi się wydaje, że to jest dynia ta taka mniejsza, zielonkawa. To prawdopodobnie i fajnie było, jakby coś z tego było, ale szanse są marne, bo tu dopiero jakiś kwiatek, jakiś coś, to nawet nic tu nie ma jeszcze takiegoś typowo owocka, ale szkoda, bo ja ją przesadzałam ogólnie, bo ona z przodu, tylko że tam coś nie wyszło i ja ją musiałam tu przesadzić i tak sprzyja, że nie sprzyja, no nie wiadomo, to szkoda. W przyszłym roku posieję, zobaczymy. Jabłuszka jeszcze troszkę, ale można pomału sobie podkradać, chociaż te dzisiaj na pewno zostają. Nic. I na razie mam 3 swoje dynki, a reszta później, bo to trzeba było zabrać, bo już się dziwne robiły. Bynajmniej ta... A szkoda. Fajnie, jakby były gładziutkie i pomarańczowe. Reszta później. Na razie jeszcze trochę słońca, parę dni, więc codziennie tam będę chodzić i zaglądać. Może zobaczymy za parę dni, znowu będą jeszcze 3 pewnie. Pa!